Siemka wszystkim. Dzisiaj przychodzę z trochę innym filmikiem niż zwykle. Wiem, że pewnie część z was się zastanawiała, czemu tak długo mnie nie było. No i właśnie o tym dziś pogadamy. Tak po prostu. Na luzie, bez ciśnienia. W tle możecie sobie oglądać, jak gram, więc nawet jeśli gadka was nie obchodzi, to może gameplay was zatrzyma. No to zaczynajmy. Dlaczego zniknąłem na ponad miesiąc? No dobra, nie było mnie na YouTubie tak regularnie jak wcześniej, ale to nie znaczy, że totalnie zniknąłem. Pojawiały się jakieś live'y. Co prawda nie codziennie, ale jednak coś tam było. Z drugiej strony, miałem też po prostu sporo spraw na głowie. Szkoła, życie prywatne, trochę chaosu, trochę ogarniania rzeczy, które się nawarstwiły. Każdy czasem musi złapać oddech, a ja też jestem tylko człowiekiem. Nie da się robić wszystkiego naraz, wiecie jak jest. A z trzeciej strony są wakacje. No i serio, chcę po prostu odpocząć. Trochę poleniuchować, trochę pograć dla siebie bez stresu, bez ciśnienia na statystyki, lajki i inne pierdoły. Czy to znaczy, że koniec z kanałem? Absolutnie nie. Filmy i shortsy nadal będą się pojawiać. Może nie codziennie, może nieregularnie, ale będą. Po prostu teraz nie w takim tempie jak kiedyś, bo serio chcę złapać balans. Dla własnego zdrowia psychicznego i żeby się nie wypalić. Wiem, że przez tę przerwę wyświetlenia spadły. Ale wiecie co? Nie obchodzi mnie to tak bardzo. Ja tu jestem, bo to lubię, a nie po to, żeby gonić cyferki i stresować się statystykami. Kto zostaje? Super. Dzięki, że jesteście. A kto odchodzi? Trudno, droga wolna. Na koniec, jeśli doceniasz, że wróciłem albo po prostu lubisz to, co robię, zostaw suba, łapkę, może komentarz. To serio pomaga mi się zmotywować. Dzięki za wszystko i do zobaczenia w kolejnych filmach.